Siemanko widzowie, jestem Kornel, witajcie w kolejnym odcinku z serii Brawl Stars. Jest, jest dzisiaj ze mną, ale nie ma go tutaj, ale jest wirtualny w grze oczywiście. Oznaczę go, ale jest dzisiaj ze mną, może zaczęła gra i dobijcie mi trzy lajki i będzie jeszcze w innych odcinkach. Ale bardzo fajnie, lecimy z subskrypcjami. Plus siedem w ciągu ostatniej doby. Plus siedem, widzowie, co tu się stało? W dobę. Dobra, załatwiamy. Mm. Dlaczego? Teraz wygramy. Oj, teraz wygramy. Teraz. Oj, chyba mi się coś mi się wydaje. Ale koks. Ale koks, widzowie. Może na Discordzie kiedyś założę, bo kiedyś miałem, ale wykasowałem. Założę Discorda i on będzie ze mną gadał i będziemy nagrywać tak odcineczki. Ale jestem kozakiem, nie? A znaczy on. Nie no, ale sorry, widzę, się nie odzywam. Wbijajcie na naszą grupę na, mes na Messengerze, na której na będziemy, logujemy się tak jak dzisiaj i gramy. Na przykład dzisiaj piętnasta czterdzieści pięć. Wczoraj ustalaliśmy i dzisiaj gramy, widzowie, w trzynastym odcineczku. Dobra. Gramy, jest jeszcze trzy mecze, musimy zagrać w drużynie. Jej. Uff. Ale to będzie fajne. Tylko tu jakiś melanż jest, ludzie. Co się dzieje? Jakaś muzyka, ktoś słucha. Ja nie wierzę. Nie wiem co. Uff. Dużo H P. Więc to już jest jedno dobre. Dobra, hobby rozwala, hobby robi ogólnie.
Dobra, szybko. Szybko widzę z gościem. Dobra, szybko. Dobra, szybko. Uff, widzowie. Ale trochę się chyba nie odzywałem. Ale szybko. No nie, on wyszedł. Chyba zadanie zrobi jakieś. Jakby się pytali, co to za nowe wydarzenie, to jest tylko to. Albo drużyny nie mogę brać, więc... Więc dopiero, no, po, potem to zrobię. Napisał chwila, dobra. Kluby. Jakiś Oliwia przyniósł. Nie wiem, kto to jest totalnie. Ale spoko. No zadyma? Dobra. Nie można czasać identycznymi. To ja rozpocznę koldem. Dobra, lecimy. No, no. Ten. Dobra, jeden martwy i u nas też. W ogóle, ogólnie jak ja to nagrywam, to jest drugi dzień po rozpoczęciu wojny na Ukrainie. O, Przemek trafił. Uff, oni z nami w grupie. Już mam parę osób. Było więcej, ale oni nie chcieli grać już. A też widzowie ogólnie może ci akurat ci ludzie to oglądają. Śmieli się, że kurde nagrywam Brawl Starsa, co nie? A kurde, zaczęli, że wbiłem tyle subskrypcji, powiedzieli, no słaby, słaby. A ja kurde dobijam trzynaście, ja mam w tym momencie trzynaście. Widzowie, zróbcie im chrzan. No zróbcie im chrzan, niech im będzie. Bo też to jest denerwujące. Nie, nic nie osiągniesz, wy, wy, wy. Zobaczymy. Dajesz, gościu. Nie, trochę podeszłem specjalnie tak, żeby go trafić, ale coś nie pykło. Chłop nie może grać nitą, ja muszę grać nitą. No już myślę, że go nie zabiję.
No, ja go, on mnie. Jest. Sio piłka. Idź tam, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam. Piłka, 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 uciekaj. Dobra, ogólnie. Co się ogólnie dzieje? Jest! <laughs> Widzowie, jaka moja reakcja. Brawo, Przemek. Totalne Eldorado. Muszę coś sobie na czacie. Ale fajnie, nie no, koks. Koks, widzowie, mamy to. Tak jest. A więc lecimy. Czekaj, co? No dawaj, chodź gościu na ten, na napad. Ja wezmę ci szelę sobie. Dawaj, graj. Graj, dawaj, dajesz, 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 dajesz. Dobra, lecimy, lecimy. Dzisiaj odcinek taki będzie trwał tak dwanaście minut, takie krótkie. Piszcie, ile chcecie. Ja robię dwanaście, piętnaście. Przeważnie. Bo tak mi jakoś najlepiej. Rozwalacie typa. Oni nasz rozwalają ludzie. O nie. Zostań tu. Nie no, chłopiec go zabij. O nie.
Niech idzie. Kurde, nie udało się, no przegramy. A więc znicz, znicz w komentarzu dlaczego czegoś. Złe postacie wybrali. Czyli jest dobra. Dobra, jest dobrze. Bo mam jeszcze... O, mogę doładować, no to... Niech będzie do Colta. Dlaczego nie? No, ale jakie ja mam jeszcze postacie? Dobra, to ja widzowie zagram może sobie Barleyem w sumie. Jego nie widziałem, że go nie... Kto mi grał? Jego nie miałem. Jestem pewien, że nie miałem Barleya. Dawaj, graj, Cox. Cox, graj, graj, graj. Dawaj, graj, chłopie, nie rycz. To, jeżeli to ogląda, to jesteś kozakiem, chłopie. Normalnie jesteś kozakiem. A ja go nagrywam dwudziestego piątego lutego, jeden dzień po tłustym czwartku i rozpoczęciu wojny Rosji z Ukrainą. Dobra, oj, sorry, widzę, że się nie odzywam, ale myślałem nad jedną nową grą. Taką, którą już zacząłem nagrywać na kanał, ale nie wiem kiedy ją wstawię. Ale mogę powiedzieć jedno, że już zacząłem nagrywać. I usunąłem parę odcinków, bo trochę źle wyszły głosowo. Bo chory byłem trochę ten, no i... No i wiecie. A tam jeden miałem tylko. Akurat. Potem jeszcze dwa, no. Znaczy ja go nie usunąłem, tylko trochę zmontowałem. Podgłośniłem, o. Tak, tak gadałem, tak jak teraz, tak. No, tak zacząłem. A ogólnie w tym momencie się wstawia Matfoot siedem. Widzowie, co nie? Matfoot siedem w tym. O piętnastej czterdzieści pięć mieliśmy zacząć grać, no. I tak się spóźniliśmy, ale gramy jeszcze jedną rundę. Dobra, chcę na napad, to ja muszę zagrać właśnie nie wiem, ostatnią rundę w tym odcinku. I lecimy, widzowie, po wygraną. A zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i zasubuj kanał, bo dlaczego nie? Nie musisz dać dzwoneczka, musisz wciszyć powiadomienie, ale daj tego subiku, no. No daj, nie musisz go ten.
No, oni me, me, nas trochę rozwalili. Pilnuj Colt. Pilnuj, pilnuj Colt. No i tu wygrywamy. Yy, widzowie, co ja zrobiłem? Totalne Eldorado. Ja, co ja tutaj zrobiłem? Ja. Ja wyjdę i widzowie, wi- żegnajmy z tego odcinka i witaj, widzimy się w kolejnym. Cześć, pa!